Mam wrażenie, że w życiu nieraz spotkałem Martę i Marię z dzisiejszej Ewangelii. Bo dużo jest takich osób, które pytają, tak jak ona. Mówią, gdybyś tu był, Jezu, to mój brat by nie umarł. Gdybyś tu był, to nie spotkałoby mnie jakieś nieszczęście. Myślę sobie o kobiecie, która nagle straciła swoją ośmioletnią córkę, która zachorowała na grypę. Wpletły się w to jakieś powikłania i w ciągu dwóch dni dziecko było martwe. Myślę o innej kobiecie, matce czwórki dzieci, która żyła w bardzo szczęśliwym małżeństwie ze swoim mężem, u którego w wieku trzydziestu ośmiu lat zdiagnozowano jakąś wadę serca i po kilku tygodniach spędzonych w szpitalu ten młody jeszcze mężczyzna zmarł, a ona została jako wdowa z czwórką dzieci. Myślę o starszym mężczyźnie, którego znałem, który mówił, że ostatnie lata przed emeryturą on i żona czekali, kiedy wreszcie pójdą na emeryturę. Mieli trochę odłożonych pieniędzy, mieli wnuki, mówili, czekaliśmy z utęsknieniem dnia, kiedy będziemy mogli wreszcie cieszyć się tym życiem, obecnością wnuków, jakimiś wyjazdami, póki jeszcze zdrowia starczy. Mówi, kilka tygodni po tym, jak żona przeszła na emeryturę, zachorowała na raka i po roku był wdowcem. I takich historii jest mnóstwo. Każdy z was mógłby opowiedzieć taką historię, bo każdy zna kogoś, kto stracił bliską sobie osobę. A może po prostu umarło ci w życiu jakieś marzenie. Może straciłeś coś takiego trudniej wyrażalnego. I wtedy właśnie tak jak Marta i Maria pytamy Jezusa, dlaczego? Gdybyś tu był, to przecież by się nie wydarzyło. Dlaczego nie przyszedłeś? Posłałyśmy po ciebie, informując ciebie, że Łazarz, twój przyjaciel, którego kochałeś, że jest chory. Czemu nie przyszedłeś? Nawet Żydzi mówią, uzdrawiał obcych, niewidomemu wzrok przywrócił, to przyjaciela swojego nie mógł uzdrowić z choroby? I pojawia się pytanie w naszym sercu, czy Bóg naprawdę kocha, skoro dopuszcza takie rzeczy? Jak to jest z tą Bożą miłością? Mnóstwo osób spotkałem, które straciły wiarę w Bożą miłość właśnie z tego powodu, że spotkało je jakieś nieszczęście. Nieraz rozmawiam z ludźmi, którzy mówią, nie wierzę. I kiedy poznamy się trochę lepiej i dzielą się swoim doświadczeniem, to mówią na przykład, miałem dwanaście lat, moja babcia była ciężko chora, bardzo się modliłem. I babcia zmarła. I przestałem się modlić.
Bo zwątpiłem w to, że Panu Bogu zależy, że mnie kocha. Tak naprawdę, bracia i siostry, to nas konfrontuje z bardzo ważnym pytaniem. Jak my rozumiemy tą Bożą miłość? Bo jak zaczniemy się sobie przyglądać, to może się okazać, że tak naprawdę to my Pana Boga instrumentalizujemy. Że rozumiemy Bożą miłość w ten sposób, że Pan Bóg ma robić tak, jak ja Mu powiem. Gdyby Pan Bóg mnie kochał, to stałoby się to czy tamto. Gdyby Pan Bóg mnie kochał, to, nie wiem, babcia by żyła, to bym znalazła sobie męża, to miałbym lepszą pracę i tak dalej. Czyli co? Miarą miłości Bożej ma być to, że spełnia twoje zachcianki. Jeżeli tak jest, to nie jesteś żadnym chrześcijaninem, jesteś zwykłym poganinem, bracie i siostro. Bo to jest pogańskie myślenie, że Bóg to jest jakaś zabawka, jakiś dżin z butelki, który ma spełniać moje zachcianki. I niestety jest tak, że bardzo wielu ludzi, którzy twierdzą, że są wierzący, są w sercu poganami, którzy myślą, że Bóg jest od spełniania ich zachcianek. A skąd ty, człowieku, wiesz, co jest dla ciebie dobre? Taki dwulatek, on wie, co jest dla niego dobre? Nie, taki dwulatek ma jakąś zachciankę. Rodzic często tej zachcianki nie spełnia, bo na przykład nie daje mu ostrego noża do zabawy, mimo że on tak ładnie błyszczy w słońcu. I dwulatek się denerwuje, i wrzeszczy, i płacze, i tupie nóżkami, i może nawet przez parę sekund myśleć, że rodzic go nie kocha, bo nie dał mu zabawki. Na szczęście dwulatek jest mądrzejszy od nas, bo dwulatkowi, kiedy miną emocje, to znów przychodzi i się przytula, bo wie, że rodzic jest dobry. A my? Jesteśmy głupsi od dwulatków, bo nam się wydaje, że my wiemy lepiej od Pana Boga, co jest dla nas dobre. A jak Pan Bóg nie da nam tego, co my chcemy, to potrafimy się na całe życie oburzyć. Jakim prawem, Panie Boże, mi nie dałeś? Pan Bóg naprawdę Ciebie kocha. Mnie niezmiennie porusza ta scena z dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus staje nad grobem Łazarza i płacze. Płacze, bo kocha, a tam, gdzie jest miłość, tam są emocje, różne emocje. Czasem właśnie takie, że człowiek stoi i płacze, bo ten Łazarz naprawdę był dla niego ważny. I tak samo ty jesteś ważny dla Pana Boga. Wiecie, my życzymy sobie bardzo różnych rzeczy, a nie zawsze myślimy o tym, czy to naprawdę jest dla nas dobre. Wiecie, jak chcecie sprawdzić, co jest naprawdę wartością w waszym życiu, to zastanówcie się, czego sobie i innym życzycie przy okazji świąt czy innych okoliczności. Bo wykreślając oczywiście najpopularniejsze życzenie, które brzmi nawzajem, to czego sobie najczęściej życzymy? Zdrówka, zdrówka, zdrówka i jeszcze raz pieniędzy.
I trzeba się zastanowić, to są wartości w twoim życiu? Zdrowie jest najważniejsze, tak? Tak mówimy. Zdrowie jest najważniejsze. Super. I w dobrym zdrowiu pójdziesz do piekła. Świetny plan na życie. To zdrowie jest najważniejsze? Możesz być w świetnym zdrowiu i być skłócony z całą rodziną. Mieć osiemdziesiąt lat i cieszyć się zdrowiem dwudziestolatka, ale z wszystkimi będziesz skłócony, będziesz samotny, nieszczęśliwy. Ale zdrowie jest najważniejsze, tak? Człowieku, my naprawdę często, gęsto nie mamy pojęcia, co jest dla nas dobre. Pan Bóg wie i będzie nas prowadził do tego, co jest dobre. Wiecie, jeżeli my myślimy, że Boża miłość wyraża się tym, że Pan Bóg ma spełnić nasze zachcianki, to my w ogóle jeszcze nie uwierzyliśmy w Boga. Kiedyś czytałem taką historię o żydowskim rabinie, do którego po drugiej wojnie światowej przyszedł pewien Żyd i mówi: Rabbi, po tym, co się wydarzyło, po czarnych dymach z Auschwitz, po całym tym nieszczęściu naszego narodu, ja już nie mogę wierzyć w Boga. A mądry rabin na niego popatrzył i powiedział: bracie, tyś nigdy w Boga nie wierzył, ty tylko wierzyłeś w Bożą pomoc. A to jest zupełnie inna rzecz. Ty wierzyłeś, że Pan Bóg będzie spełniał twoje zachcianki, a nie ufałeś Mu, że to, co się dzieje w twoim życiu, będzie prowadziło do dobra. Wiecie, jak my wierzymy tylko w Bożą pomoc, to będziemy się skupiać na rytuałach i na moralności, bo to jest mentalność poganina, który myśli, że z Bogiem da się handlować. Jak będę dobry, jak będę przestrzegał przykazań, to na pewno Pan Bóg będzie dla mnie dobry. Jak będę się grzecznie modlił ze złożonymi rączkami, to na pewno Pan Bóg wysłucha. Człowieku, Pan Bóg ci daje dobre rzeczy, bo ciebie kocha, a nie dlatego, żeś na to zapracował swoją modlitwą. Żeby ktoś źle nie pomyślał, i modlitwa, i przykazania są ważne, ale one są konsekwencją wiary, a nie jej fundamentem. Nie po to się modlimy, żeby nas Pan Bóg kochał, ale jak ktoś nas kocha, to chcemy na to odpowiadać. Nie dlatego mamy przestrzegać przykazań, żeby nas Pan Bóg kochał, ale przestrzegamy ich, bo odkrywamy Jego miłość. Dzisiaj Pan Bóg chce nas bardzo mocno konfrontować właśnie z tym, czy my naprawdę wierzymy. I pyta każdego z nas tutaj siedzących, tak samo jak zapytał Martę, czy ty wierzysz w to, że ja jestem zmartwychwstaniem? Czy wierzysz w to, że twoje życie ma większą, szerszą perspektywę niż tylko doczesność, niż tylko zdrowie, pieniążki? Czy ty w to wierzysz?
Jak sobie zaczniemy poważnie zadawać to pytanie, to zaczniemy odkrywać, że to jest bardzo trudne. Pomijam to, że bardzo wielu ludzi w ogóle nie rozumie kwestii zmartwychwstania i bardzo się dziwią, kiedy się im uświadamia, że wierzymy w zmartwychwstanie ciała. Recytujemy to w credo, a jednocześnie mnóstwo ludzi żyje w takim wyobrażeniu, że w niebie to jakieś duszki będą latały. A mamy zmartwychwstać w ciele. Tak, w tym ciele, które tutaj przyprowadziłeś na tą mszę świętą. To jest temat na osobną konferencję, można powiedzieć, ale to pytanie trzeba zadawać głębiej. Czy ty wierzysz w zmartwychwstanie? Nie tylko, że kiedyś na końcu czasów zmartwychwstaniemy. Czy ty wierzysz tu i teraz w zmartwychwstanie? To jest bardzo ważne pytanie, bo ono, inaczej mówiąc, pyta ciebie, co jest dzisiaj horyzontem twojego życia. Czy tylko to, żeby zarobić odpowiednią ilość pieniędzy? Czy tylko to, żeby w jako takim zdrowiu to życie przeżyć? Czy masz perspektywę wieczności? My mówimy bardzo często, że wierzymy w zmartwychwstanie. Będziemy zaraz po kazaniu mówić to w credo, w wyznaniu wiary. Ale wierzyć to nie znaczy tylko deklarować ustami, bo to jest proste. Przypomina mi się historia o grupie rolników z pewnej wioski, którzy cierpieli z powodu suszy. I wpadli na pomysł, że pójdą do klasztoru nieopodal, gdzie mieszkał mnich znany ze swojej świętości, i będą go prosić, żeby on się modlił o deszcz, bo im wszystko wyschnie i nie będą mieć co jeść. Przyszli do tego mnicha, przedstawiają mu swoją prośbę, on na nich patrzy i mówi: to by się dało zrobić, ale wy nie wierzycie. Jak nie wierzymy? No przecież tutaj do ciebie przyszliśmy. Przecież tak nam zależy na tym, żeby ten deszcz wreszcie spadł. On mówi: nie, wcale nie wierzycie. No jak to? On mówi: a gdzie macie parasolki? Wierzyć to znaczy żyć już tą rzeczywistością, której się nie widzi. To znaczy wierzyć, nie coś powiedzieć, ale już żyć tym, w co wierzę. Dlaczego Pan Bóg pozwala na to, żeby Łazarz umarł? Dlaczego Pan Bóg pozwala na to, żeby czegoś zabrakło w twoim życiu? Z prostego powodu, bo jest Bogiem i On tego Łazarza może wskrzesić. Pan Bóg się nie boi tracić, bo On wszystko może odzyskać. Pan Bóg jest wolny. Żyć zmartwychwstaniem to znaczy mieć tę samą wolność w sercu. To znaczy żyć w perspektywie wieczności. Tego, że to, co po ludzku się kończy, w perspektywie Bożej wcale się nie skończyło.
Zobaczcie, mnóstwo problemów w naszym życiu bierze się właśnie z tego, że jesteśmy zbyt przywiązani do tego, co ludzkie, na różnych płaszczyznach. Większość związków cierpi właśnie z tego powodu, że jest lęk. Lęk przed utratą miłości, lęk przed utratą tej osoby. To najbardziej widać w takich związkach, które są dysfunkcyjne, które są toksyczne. Mąż pije i bije, ale żona jest z nim, bo się boi stracić, że no, lepszy taki niż żaden, tak? To jest chore. Zobaczcie, jak często jest tak, że my siebie szantażujemy w relacjach. Jak to zrobisz, to cię zostawię. Zdarza się właśnie w takich już dysfunkcyjnych relacjach, że ktoś mówi, krzywdę sobie zrobię, jakbyś mnie opuściła. Wiecie, oczywiście to trzeba zawsze indywidualnie rozeznać, ale czasami jest uzdrawiające powiedzieć takiemu, to se zrób. Pokazać, że ty masz wolność w tym. I nagle się okazuje, że on wcale nie chce sobie nic zrobić, on po prostu szantażuje, tak? Zobaczcie, ilu ludzi w pracy pozwala sobą pomiatać, bo są przyzwyczajeni do tego, żeby zarabiać jakąś kwotę pieniędzy. I są niewolnikami. Mam znajomych, którzy pracują w Londynie, w City, w świecie finansów, zarabiają wielkie pieniądze i czasami uderzało mnie to, jak bardzo są niewolnikami tej pracy. Bo jedna osoba mi powiedziała wprost, przyzwyczaiłem się do pewnego standardu życia, że stać mnie na to, na to i na tamto. I nawet jak w pracy będzie źle, nawet jak będę musiał pracować nad siły, to to będę robił. Bo się przyzwyczaiłem, bo to jest horyzont mojego życia, mój komfort. Gdybyś, bracie, wierzył w zmartwychwstanie, to by ci to było obojętne. To nie chodzi o to, że te rzeczy nie są ważne. Są ważne. I ciesz się z tego, że masz pieniądze. Ale jak będziesz wierzył w zmartwychwstanie, to będziesz miał też wolność do tego, żeby żyć wtedy, kiedy tych pieniędzy będzie dużo mniej. Bo wiesz, że nie na tym życie polega. Zobaczcie, ilu ludzi na przykład się tak kurczowo trzyma swojej młodości. Patrzę czasami na osoby w wieku pięćdziesięciu, sześćdziesięciu lat, które próbują się ubierać młodzieżowo. Kobiety czasami jakiś taki makijaż przesadny nakładają na siebie. Faceci próbują się zachowywać, jak gdyby byli nastolatkami. Dlaczego? Bo nie mają perspektywy zmartwychwstania. Wydaje im się, że żeby być szczęśliwym, to trzeba być wiecznie młodym. A moja droga pani, możesz być piękna nawet wtedy, kiedy twoje czoło będzie już poorane zmarszczkami, bo twoje piękno jest czymś więcej niż gładką skórą. Jak uwierzysz w to, że twoje życie ma wymiar wieczny, to przestanie ci zależeć na tym, czy ta młodość już przeminęła, czy nie.
Wierzyć w zmartwychwstanie to znaczy właśnie to, być wolnym. To jest trudne. Naprawdę to jest trudne i to wymaga drogi. Ja sobie przypominam historię, którą słyszałem od jednego mężczyzny z Białej Podlaskiej, lat temu już wiele, który opowiadał o swojej drodze, która go właśnie wyzwoliła i doprowadziła do prawdziwej wiary w Boga. To nie to, że wcześniej nie chodził do kościoła, czy że uważał się za ateistę. Wręcz przeciwnie, myślał, że jest bardzo wierzący. I mówi, wtedy ich rodzinę spotkała tragedia, bo czteroletni synek zachorował na białaczkę. I mówi, że przeżyli dwa lata bardzo trudne, większość czasu spędzając w szpitalu z tym czteroletnim synkiem. I mówi, na początku krzyczałem, tak jak Marta i Maria, dlaczego? Gdybyś mnie kochał, to mój syn by nie cierpiał. I mówi, to było bardzo trudne. Musiał swoje się wykłócić z Panem Bogiem, musiał swoje wywrzeszczeć na Pana Boga, obrazić się. Ale mówi, czas mijał, a on widział to, co się dzieje wokół niego. I zobaczył, że wokół tego łóżka chorego synka zrodziło się coś, czego wcześniej w ich rodzinie nie było. Zrodziła się prawdziwa miłość. Nagle się okazało, że już nie są dla nich ważne kwestie finansowe. Nagle się okazało, że nie jest takie ważne, gdzie spędzą wakacje. Nagle się okazało, że już nie jest takie ważne, że kuzyn spadek po dziadku sobie przywłaszczył. Nie jest takie ważne, co ktoś powiedział, że obraził. Nie było ważne, na kogo kto głosuje. Nagle odkryli to, co jest naprawdę ważne. I mówi, w pewnym momencie miał taką refleksję, że stwierdził, przecież ten mój syn, owszem, cierpi. Boli go czasami, bo to jest podła choroba. Ale mówi, jest otoczony miłością. Cały czas jest przy nim ktoś, kto go kocha. Tak naprawdę wcale nie jest mu tak najgorzej. Ilu jest takich, którzy opływają w dostatki, a cierpią, bo nikt ich nie kocha, nawet w najpiękniejszych domach. I stwierdził w pewnym momencie, że on nie rozumie. Nie rozumie tego, jak Pan Bóg prowadzi to jego życie, ale nie musi rozumieć. Pan Bóg wie, co robi. On jest po prostu dwulatkiem i niewiele widzi. I mówi, że zaakceptował to, przyjął. I mówi, jego syn zmarł. Miał nadzieję, że Pan Bóg dokona cudu, ale jego syn zmarł. Ale mówi, to wcale nie było największą tragedią, tak jak mi się wydawało. Owszem, to boli, mówi, i będzie bolało do śmierci, bo to nigdy nie jest proste. Ale mówi, zobaczyłem, jak wielu rzeczy nauczyłem się, jak wiele nasza rodzina zyskała. Mówi, ja wierzę w zmartwychwstanie. Historia mojego syna się nie skończyła. Historia mojej miłości do tego dziecka się nie skończyła. Mój syn żyje. Żyje w niebie i pewnego pięknego dnia się spotkamy. Mówi, będzie mi łatwiej umierać, bo wiem, że to nie będzie koniec, ale spotkanie z moim dzieckiem, I płakał facet, jak to mówił, ja sam się wzruszam, bo to jest naprawdę głębokie. Ale jak go słuchałem, to sobie pomyślałem, spotkałem chrześcijanina. Spotkałem kogoś, kto naprawdę wierzy. Wierzy w zmartwychwstanie i żyje nim w codzienności. I dzisiaj Pan Bóg chce zostawić mnie i ciebie z tym pytaniem. Czy ty wierzysz w zmartwychwstanie, w konkrecie twojego życia? Czy wciąż tylko wierzysz w Bożą pomoc i to, że Pan Bóg ma ci dać zdrówko, pieniążki i nie wiem co jeszcze? Zostań, bracie i siostro, z tym pytaniem. Czy ty wierzysz, że Jezus jest zmartwychwstaniem? Amen.